Belize, nasza nota mocne siedem na dziesięć. Gdyby nie ceny, byłoby wyżej.
Dobra, zakończyliśmy pierwszy etap, czyli do, dojechaliśmy busem do portu. Teraz musimy znaleźć naszą łódź. Bagaże odebrane. I teraz jak zawsze tradycyjnie szukamy noclegu. Gdzieś podobno jest niedaleko, czyli Słomy z buta pozdrawiają z Caye Caulker, Belize.
To wyspa luzu, wyspa kolorów, wyspa reggae. Belize to Karaiby w wersji turbo. Czas płynie tu wolniej i drożej. Dlatego wpadliśmy na Caye Caulker tylko na trzy noce. Przyciągnęły nas tu dwie atrakcje. Pierwsza, lot nad Blue Hole. Z Dominiką przeleciałyśmy się nad tym cudem natury. Czy było warto? Tak, dla widoku. Nie dla portfela.
Okej, zrobiłyśmy to. Ten lot sporo kosztował, ale warto było zobaczyć Blue Hole i myślę, że to miejsce, ta atrakcja obroniła się. Nie?
No nie jest tanie, ale tak, obroniła się atrakcja.
Atrakcja druga.
No to wypływamy na naszą przygodę z rekinami, z siarkami.
Siarkami.
Nie w zoo, a w naturze. To było wielkie wow. Woda jak z Photoshopa, a przyroda jak w National Geographic.
Caye Caulker charakteryzuje się takimi różnymi kolorowymi domkami. Część z nich jest na palach. Różowe, zielone, fioletowe. Bardzo ładnie to wygląda. W ogóle <laughs> miasteczko, wysepka jest bardzo kolorowa, chilloutowa, luzacka. To jest takie powiedzenie bez koszulki, bez pośpiechu, <laughs> na luzie. I oni tego się trzymają, tak tutaj sobie powolutku żyją.
Belize. Było krótko, ale intensywnie. Trzy noce, dwa dni i aż tyle wspomnień. Ranking bez filtra trwa. Kolejny kraj w drodze.